Oto właśnie Krzysztof Kononowicz sobie się bawi. Wspaniały człowiek. Tylko brakuje dla niego jakiejś laski, żeby wylizał patelnię.
Żeby, oj moja, żeby Tereska żałoby nie miała. O, poszedł z nią w tango. Kiedyś jak tam będzie, wiesz, zabawa, to ja cię wezmę z kamerą, wiesz, i nagle się...
Nie można tego nagrywać.
Co? Nie, nie, ale to się na świecie naszej.
Nie można nagrywać.
Można.
To właśnie major nagrywa Krzysztofa Kononowicza, wspaniałego człowieka.
Cicho trochę.